O, ubrany się obudziłem, wow! Niezły fiksior, pa, ekwipunek działa. Jo, mam... Wow, ikonki ciochów mam, które... O, to się nie zgadza. Lakierki ze skarpetami mają złe zdjęcie. To ma dobre i to ma dobre. Jo, pitole, ikonki są chłopy. Jocie, jocie. Holy shit. Plaga śpi w ciuchach, dokładnie. Szybko do sklepu. O, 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 o. I nawet ktoś w środku stoi. Ale akcja. Oj, nawet przymierza ciuchy. <gasps> U, ja też będę przymierzał ciuchy. Ja stanę sobie tak z daleka, żeby mi nie przeszkadzał. Stanę sobie tutaj, ale ładny interior, co? Fajny? Podoba mnie się. Psst. Jeżeli planujesz kupić jakąś grę, to link do G dwa A znajdziesz w opisie. To tak ma nie działać? <laughs> Bo on się przebiera, ale nikt inny nie może. Żeby tylko jedna osoba na... Wow, do, dobrze, już działa. Chwilę trzeba było poczekać, rozumiem. Koszulki, spodnie, buty. Kurwa. Kurwa. Powiem tak, ładnie się to prezentuje. O, to moja koszula. Aha. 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 Jest też taka koszula. A to? Bluzka z podwiniętymi rękawami. Okej. No jest kilka tych topków, ale niewiele jest eleganckich takich dla mnie. Może to sobie wezmę po prostu. Du, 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 du. O! Amerykański t-shirt. Ma złą tą. <gasps> Warianty można sobie jeszcze przepatrzeć. Aha! Aha! Tu jest trochę więcej niż się spodziewałem. Okej. Okej. Rozumiem. Rozumiem. Ja bym chciał jakąś elegancką koszulę. Tu niewiele jest eleganckich rzeczy. Bo wiadomo, to taki sklep, no nie? A to w ogóle nie jest od tego. To jest t-shirt, a tu jest koszula na obrazku. No, zdecydowanie to nie to. Okej. Dobra, taka koszula jest. Mogę sobie zmienić co najwyżej na inną. Z koszul to chyba tyle. Marynarkę też nosić. Albo nie, to jest tak naprawdę t-shirt, tylko że zły się zaciąga. Rozumiem. Jest coś takiego jeszcze. Ale jest... Nie, nie, nie podoba mi się. Jest jeszcze taka. Hej, czy to nie jest to sama? Pogięta koszula z dwiema kieszonkami, a to jest pogięta koszula z dwiema kieszonkami. To jest to samo. Jakby. Ale nie do końca. Tu są inne warianty. Dużo więcej tu jest wariantów, a tu jest dużo mniej wariantów. No, zdecydowanie. Że taką czarną bym se wziął po prostu? Zobaczcie spodnie. Do tego jakieś. Są te, co mam chyba, no nie? A, to są takie same. I czy są jakieś eleganckie buty w ogóle? No. Chyba są głównie sportowe buty. Coś takiego jeszcze jest ewentualnie.
Mógłbym mieć takie ciemne. Takie ciemne, po kasie ogółem. Tak ogółem to nie ma źle, bym powiedział. Całkiem legitymacyjnie jak dla mnie. Dobra, trzy rzeczy mam w koszyku. Koszyk klikam i mam zakup. osiemdziesiąt pięć dolarów. Mokasyny, pogięta koszula z dwiema kieszonkami, spodnie garniturowe. Wariant zero, wariant drugi, wariant czwarty. Zakup. Zakupiłem i mam je w ekwipunku. Idę do przebielar- przebielarni, tak? Przebieralni i się przebieram. Pyk. Na pewno ma złe zdjęcie ten wariant. Dobra, spodnie. Są prawie takie same, ale inne. No bardzo się nie przebrałem. Powiedziałbym, bardzo się nie przebrałem. O. To jak jest z maskami? No masek się tu nie kupuje, jak widać. Będą gdzie indziej pewnie dostępne. No jelo. I ubrany jestem. Parę aut stoi, no nie? Kilka osób przyszło. Kilka osób przyszło na te spotkanie, no nie?
Młodzieżowo.
Trudno poznać.
No.
Mówiłem, że będzie chociaż dziesięć osób. Mówiłem? E.
To teraz tak jak ćwiczyliśmy, wszyscy na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dzień dobry.
Prawie się udało.
Trochę brakło.
Trochę.
Drugim razem wyjdzie.
Za mało treningów.
Aha. Ładnie, ładnie. Zastanawiam się, co tak stoicie. Który tu tak pajacuje z tymi łapami? A?
Mm.
To?
No, to ja.
A, oczywiście, że ty. Coś chciałeś powiedzieć?
Nie.
To o co chodzi z tymi łapami?
Przepraszam.
No powiedz, wszyscy się pośmiejemy.
Nie, to taki gest po prostu.
No zauważyłem. Zauważyłem. Dobry sposób na przywitanie się.
Ale to nie obraźliwy.
Nieobraźliwy.
Nie, nie miał być tak odbierany w żaden, w żadnym wypadku.
A. A. Oczywiście, że kurwa tu musiał być osa, nie? Oczywiście, że pierwsze jedno spotkanie od razu pajacować trzeba. <laughs> No, proponuję się jednak trochę przenieść tam może na dół, bo tu strasznie nas widać z ulicy.
No ale że, że tam na lewo, czy po prostu tutaj po A, dobra, dobra.
To do aut. <laughs> Typowy osa. <laughs> Typowy osa. I więc wracając, no cieszę się, że tyle osób dotarło i nie spodziewałem się aż takiej frekwencji. Nie powiem, nie powiem. No kilka osób już zdążyłem minąć gdzieś na mieście. Mniej lub bardziej. Ale mimo wszystko troszkę mnie zaskoczyliście. Ale to dobrze.
To dobrze. Generalnie spotkanie jakieś takie mocno zapoznawcze, organizacyjne. Najlepszy moment, żeby się powymieniać numerami telefonu, jak jeszcze ktoś tego nie zrobił, wiadomo. Yy, oczywiście to później. Mm, poruszymy sobie jakieś tam podstawowe tematy, co dalej. No i na pewno prześledzimy to, co było. Bo z tego, co wiem, duża część osób nie próżnuje, bo ich mijam jakiś czas i widzę, że pracują i działają i gromadzą środki. Yy, I na ten temat chciałbym też porozmawiać. No i dojdziemy do tego. No przede wszystkim to miło was widzieć.
Ciebie też miło widzieć, stary.
Ale wam się ryje pozmieniały. No, bo niektórych to bym zupełnie nie poznał. <clears throat> Bez względu na moje zdolności spektakularne w zapamiętaniu ludzi oczywiście.
Już wiadomo, na co poszły pieniądze, na operacje plastyczne.
Co ty masz na głowie?
To ja?
Tak, się zastanawiam od dłuższego czasu. To, co się podziało.
Zarosłem.
No zapuściłeś się strasznie.
Trochę ta. Brzucha nabrałem. <laughs>
Okej.
Ale o wąsa dbał.
No tak.
Ta, ta, ta.
Zarost jakby podobny, no. Ale na głowie to no, poszalałeś, poszalałeś. No i powiem, mi też to nieco odrosło, ale trzymam w ryzach. <laughs> Tak, to jest pająk. To jest pająk. I czujecie to? Czuję, czuję, czujecie ten topór w powietrzu, bo ja tak trochę czuję, nie? Trochę czuję, trochę czuję. Widzę to. A, trochę, trochę tak jest, co? <laughs> Ej, czy tam stoi Balangow, czy mi się wydaje?
Dokładnie.
Tak.
No Balangow też się bardzo zmienił. Zupełnie jak nie on. Hej, Balangow.
Co tam?
Co się nie odzywasz?
No tak nic do powiedzenia nie mam.
Przywitać się możesz zawsze, nie?
Cześć.
Cześć. <laughs>
Z charakteru się nie zmienił.
<laughs>
A, to się zgadza, to się zgadza.
To było po prostu pytanie kontrolne, czy to na pewno on.
To prawda.
Odmłodniał z twarzy, od, odmłodniał. Tak porządnie.
No, widać, że ćwiczył. Rzucił to i tamto, bo no aż mu tak kości policzkowe wyszły. Blanko, przyznaj się. Nie przyzna się.
Pewnie brał teścia.
Możliwe, możliwe.
Myślę, że dobre kremy odmładzające.
Nie no, teścia to nie, bo chudy tak.
No w sumie.
Mówisz? Okej. Okej, przechodząc do sedna, bo widzę, że <clears throat> rozkręcić to się chyba już się nie rozkręci niestety. Standardowo. <laughs> Jak chodzi o nasze poważne spotkania. Generalnie plan jest taki, żeby nadal się bardzo nie wychylać. Co prawda, co prawda mniejsze lub większe aktywności są mile widziane, jak chodzi o interesy, bo jak pewnie nie jeden z was zauważył, albo nie jedna z was, coś tam już można ogarnąć sobie, czymś można pohandlować, yy, więc jakby w tym temacie w ogóle się nie krępujcie. Kupcie pieniądze, zdobywajcie kontakty, bo im więcej tego będziemy mieli, tym lepiej.
Kiedykolwiek mielibyśmy ruszyć już tak, że tak powiem, z buta. Ale póki co na pewno nie, spodzie- nie spodziewajcie się jakichś tam codziennych spotkań, przydziału roboty i tak dalej, i tak dalej. Po prostu skupcie się na zarabianiu kasy, na ogarnianiu kontaktów i tak dalej, i tak dalej. Będzie wszystko w porządku.
A jak tam z tymi, bo kasetki. E, widziałem, że ludzie zaczęli robić, my też zrobiliśmy jedną testową. E, a ta, zrobiliśmy jedną udaną.
Robiliście już? No i jak?
Ja też wczoraj robiłem.
Mm, Tak, no i e, z kasetki udało się wyciągnąć no osiemset dolarów. Jeżeli chodzi o przyjazd policji, dosyć szybko, więc no raczej bym proponował robić to w dwójkę osób, żeby była jedna dywersyjna policji ewentualnie. Jeżeli chodzi o samo otwarcie, to z tego co słyszałem bardzo łatwe. Potrzeba wytrychu i śrubokrętu. Trochę pogrzebiecie i się otworzy.
Okej. No a wytrychy i śrubokręty? Ja tam jeden wytrych mam, ale coś ogarniacie to coś więcej?
Eee,
E, ja mam dziewiętnaście śrubokrętów, jak ktoś chce, mogę dać.
no nie. Śrubo, śrubokręty normalnie w sklepie można kupić, w spożywczym.
Nie wiem. Gorzej z wytrychami.
No,
E, to znaczy o wytrychy mi chodziło, bo nie wiem, co powiedziałem przed chwilą.
O kurde.
a wytrychy, wytrychy od człowieka ludzie czasem proponują, jak się im dobrą kanapkę zapoda, ewentualnie coś innego.
Okej. No dobra, ale idzie zarobić na tych kasetkach?
No, mówię, no tak osiemset dolarów nam się udało wyciągnąć, więc to taki fajny zarobek.
Ja wczoraj siedemset wyciągnąłem.
Taki fajny dodatek.
Taki dodatek, no ale no mówię, minuta roboty dosłownie.
Okej. Tak z policją?
No, policja szybko przyjeżdża. Mniej więcej to jest... e, No ostatnio nam się udało uciec, znaczy uciec, no wsiąść do auta i odjechać i po dziesięciu sekundach się minęliśmy z policją, więc no mocno na to reagują.
Okej. Dobra, dobra. No to, to jak najbardziej. Trzeba prześledzić temat. Popróbujcie standardowo różne sklepy. Tak jak to kiedyś robiliśmy. Bo to nigdy nie wiadomo. Zręczna trochę rozmowa. Znaczy cisza? Ta, ja z Michałem jeszcze pisałem, wiesz? <laughs> Tak się staram, bo coś chciał. Popróbujcie, zobaczymy, zbadajcie temat. Jakby były jakieś zwrotki, to dawajcie znać po prostu. Czy się udało coś ustalić. Mm, a jak chodzi o towar? Bo ja też coś tam już wiem na ten temat, ale tak się zastanawiam, czy wy może coś więcej.
Ja, ja już opłynąłem osobiście około sześćdziesiąt gram, tak mi się wydaje. No też go dostaję, to, no ludzie mi go po prostu dają za, za, za kanapki. Jeżeli chodzi o policję, to dosłownie dwa razy do mnie podjechali.
Mhm.
Yy, To raczej, raczej, raczej e, dobrze się sprzedaje, także że większego, większego przypału nie ma, aczkolwiek też trzeba uważać, bo nie wiadomo, kiedy się zaczają i nas złapią.
No dobra, a reszta coś działa, bo tak...
No tak, no sprzedaże.
Tak, tak samo sprzedaż.
Sprzedaże, złomowisko.
Ja głównie złomowisko.
Okej.
Life Invader pełną parą.
A jakieś konkrety? Coś więcej?
W jakim sensie coś więcej?
No chodzi, chodzi mi o to, że Mike tak całkiem dużo powiedział na temat kasetek, całkiem dużo powiedział na temat towaru.
A.
Chciałbym posłuchać też innych doświadczeń, jak inni. Jeżeli ktoś robił kasetki, sprzedawał towar, to też niech się podzieli. Tak żeby wszyscy wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. I tak dalej, i tak dalej. Im więcej informacji, tym lepiej.
No ja wczoraj robiłem kasetkę w godzinach wieczor- wieczornych, w zasadzie już nocnych, około północy.
Aha.
E, to z siedemset, to zrobiłem to sam, siedemset dolarów z tego zgarnąłem, policja w ogóle nie przyjechała.
No właśnie dzisiaj jak sprzedawałem, to policjanci bardzo szybko reagowali.
Jeśli towar opychałeś, tak?
Mhm.
Okej, i kiedy to było?
Dzisiaj tak nie wiem, czternasta, trzynasta. To jednak ten szybko dojeżdżali na zgłoszenie.
I policjanci już jeżdżą nieoznakowanymi.
To też.
No te suwy mają.
A, ty suwy, ta, wiem, o co chodzi, no. No ale dość łatwo je rozpoznać. Mi się tak wydaje.
Nie wiem, ja na przykład jak byłem jeszcze po prostu na ankietach i sprzedawałem, to też podjeżdżali, bo ktoś obok sprzedawał i od razu się pytali wszystkich po kolei, czy mogą ich przeszukać.
<laughs> To mimo, że pytali chociaż.
No.
<laughs>
Mamy pan coś przeciwko przeszukaniu i po kolei do każdego.
Czy oni normalni?
Kto się zgodził, tego przeszukiwali, a kogo, kto się nie zgodził, to go gonili.
Co?
Co?
Nie było, że powiedzieli, że mnie zapisali na miejscu, jak następnym razem mnie znajdą, to nawet nie będą pytać, tylko od razu przeszukają.
A za co?
Za to, że byłam w miejscu, gdzie dostali zgłoszenie. Nie obchodziło ich to, że robiłam ankietę, ale zobaczyli, że jestem obok i nie zgodziłam się, to powiedzieli, że mnie zapisują i jak następnym razem tylko mnie zobaczą, no to od razu bez pytania będą przeszukiwać.
E, prawo chyba tak nie działa, więc się nie przejmuj. Pewnie straszą.
No, nie przejmuję się, no tak straszę. Tam jeden to od razu już chciał mnie złapać i przeszukać.
<laughs>
Stanie tam na krzyż- <laughs> skrzyżowaniu.
Okej.
Niektórzy są nabuzowani lekko.
No generalnie takiej akcji nie powinno być. W sensie, jeżeli was tam ten będą starali się na siłę przeszukać, no to wiadomo co robić. Odmawiać, odmawiać, odmawiać. Yy, bez względu na to, czy, czy rzeczywiście sprzedawaliście, czy nie sprzedawaliście, po prostu nie dajcie się i tyle, żeby ich też trochę nauczyć moresu. Wiadomo, że oni też może badają granice. A, a jak po prostu robicie te ankietki, no to starajcie się nie zabierać jakichś tych rzeczy, które wam mogą zrobić kłopoty i tyle, nie, nie chcę. Jak już się uprą i was przeszukają, to przynajmniej nic nie znajdą, nie? Dobra, czyli rozumiem, że tak z tych, z tych dwóch tematów nikt już nie ma nic więcej do dodania, tak? Jak chodzi o kasetki i jak chodzi o handel.
Tak.
Chyba nie.
Dobra. Dobra, i to część oficjalna spotkania myślę, że zamknięta, o ile Mike nie ma nic do dodania. Z mojej strony to wszystko.
Nie, nie, nie.
Mm, teraz dobry moment, żeby się powymieniać numerami, jeżeli potrzebujecie. E, jak macie jakieś dodatkowe plany i tak dalej, podobierać się, poogarniać rzeczy. I działamy tak jak do tej pory. Na razie jeszcze po cichu, powoli. E, szykujcie kasę, na pewno się prędzej czy później przyda. I zbierajcie informacje. Warto się rozglądać za wszystkim.
Ja mam taką propozycję z tymi numerami, żeby po prostu wszyscy to sobie napisali na karteczce i na przykład nakleili na ten płot. Bo to będzie nie dość, że o wiele bardziej dostępne niż takie, wiesz, mówienie każdemu. Po prostu będzie o wiele bardziej czytelne.
No, ja bym to raczej wpisał na aplikację, wiesz?
No,
No właśnie, też chciałem
No, chyba że tak.
właśnie.
zaproponować zapisanie na
Git.
No, dokładnie.
aplikacji.
No,
Aplikację to wpisz i niech
Myślę,
chyba że tak.
sobie każdy pospisuje.
bardziej tak, na, na aplikacji będzie super wygodnie, a mam na myśli to, że tam jak ktoś teraz potrzebuje bardzo pilnie, to jest dobry moment, nie?
Okej.
Jak zbiorowo, to, to nie ma takiej potrzeby chyba. O.
A, była jedna sytuacja w sumie, w której no, kilka osób no, zaatakowaliśmy człowieka, bo jeździł i okradał naszych ludzi z ubrań, zaatakował mnie jakimś dziwnym, znaczy miał jakiś ostry skrawek metalu.
O. No się hero.
No, gdyby, gdyby to jeszcze chodziło tylko o nas, ale jeszcze kobiety chciał rozbierać, no z ciuchów.
Aha.
Nie dało się z nim porozmawiać, no to no, jak nie po dobroci, no to raz, raz go pobiliśmy po prostu.
Okej.
Żeby się nie zbliżał do nas.
Okej. Okay. Wiecie, kto to jest?
No, od tamtej pory go w ogóle nie widzieliśmy, bo on pracował na Live Evenderze, no taki totalny, totalny świr.
Tak.
No, by go więcej nie spotykać, to.
Ja do tej pory spotkałem tylko jednego takiego świra, że świra, takiego starszego dziada siwego.
To to właśnie tak, to to, no.
Wiesz, że ten?
Możliwe, że to on. Możliwe, że... No bo tamten też był siwy taki, no.
Ale ten to był taki dziadek, że dziadek. Nie wydaje mi się, że na kogoś napad zrobił.
Miał też taką lekką siwą brodę.
No to to mówię, na początku...
Nie wiem, czy miał brodę. Na pewno włosy miał siwe i cały był pomarszczony.
Na początku próbowaliśmy z nim porozmawiać, na Live Evenderze to mnie zwyzywał i sobie poszedł. No a powiedziałem, że zostawiamy sprawę, no to, no to później jak sobie ankiety, ankiety robiłem, no to mnie napadł.
Okej. Wiem, co ci zaatakował w sklepie? Wiem, wiem, tylko że ja, wiesz, tej akcji nie odgrywam, bo ja ogarnąłem go na ocu od razu. Ja nie mam zamiaru tego pamiętać, że tak powiem. Ale to nie był ten sam, co dziadek. Były inne osoby.
No poza tym to chyba to wszystko było.
Dobra, w porządku, tak jak mówię, część oficjalna zamknięta. Jak się ludzie chcą jeszcze skumać, przywitać, chociaż wy to wszystko pewnie zrobiliście wcześniej, no to teraz najlepsza pora. Jak ktoś chce pogadać na, na boku, to też. Ode mnie to jest wszystko, więc na chillku.